Dzisiaj idziemy do bardzo niezwykłego miejsca, a zaraz wam pokażemy to miejsce. Mistyczne. Niesamowite. Wchodzimy do miasta, w którym umarli są tu ważniejsi od żywych. Nie jest pochmurno, żebyście nie pomyśleli. Jest po prostu tutaj tyle kadzideł i stąd bardzo ładnie pachną. I właśnie ta, ta mgła, te chmury to są właśnie kadzidła. Ale miejsce, ja. Tutaj się palą resztki ciała. Tu panowie doglądają, tak jak on wcześniej mi tu tłumaczył, żeby każda część ciała się spaliła. I tutaj dalej, jak idzie się rzeką, a tutaj mój kolega mi opowiadał, jak to wygląda, więc tu są osoby, które już po tych pogrzebach, kiedy nawet rodzina pójdzie, oni pilnują, żeby te zwłoki się jednak dopaliły. I on mi opowiadał, że właśnie najtrudniej palącą się częścią ciała jest czaszka i żołądek, nie wiedzieć czemu. I oni właśnie muszą to układać, dosypywać do tego ognia różnego rodzaju substancji, które się palą i dbać o to, żeby właśnie wszystko się zamieniło w popiół i wtedy w rytm muzyki, która płynie, w rytm tańca, o dobrych życzeń, o dobre odrodzenie, te popioły już spalone trafiają do rzeki.